Nie jest łatwo być konsekwentnym. Odnaleźć determinację, by pokonać swoją słabość, lenistwo. Być silniejszym niż sto swoich wymówek. Nie mówię, że jest łatwo, ale z całą pewnością warto. Dla mnie trening to nie tylko kształtowanie ciała. Za każdym razem, gdy choć trochę pokonuję samą siebie, staję się silniejsza. Silniejsza umysłem. To jest w tym najpiękniejsze. Stawiać sobie samemu poprzeczkę. Nie rywalizować z nikim innym, jak ze słabszą wersją samego siebie. Dostrzegam, że jestem coraz lepsza. I wiem, czuję to, że mogę jeszcze więcej. To sprawia, że bardziej wierzę w siebie. Im regularniej wprawiam ciało w ruch, tym większą przyjemność z tego czerpię. Trening to lepsza jakość życia. To wewnętrzna radość, satysfakcja. Tak, jestem uzależniona. Ty też spróbuj się uzależnić.